Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj wybrałem się na klenie, ale klenie w wersji spinningowej. Jestem nad niewielką rzeczką, nad którą poprzednie sezony udawało się całkiem fajnie te klenie połowić, dlatego też uzbroiłem się w delikatny spinning i z tym właśnie spinningiem będę dzisiaj próbować te klenie prowokować. Także dzisiaj zaznamy sobie trochę wiosennego klimatu i mam nadzieję uda mi się Was trochę zarazić takim właśnie delikatnym spinningiem i kleniami. Co prawda te ryby tutaj ruszały tak pełną parą, kiedy ta wiosna już była taka naprawdę solidna, było bardzo ciepło. Niemniej jednak, no kilka dni już ciepło jest, dlatego postanowiłem spróbować. Nieraz jeszcze nad tą rzekę planuję się tej wiosny wybrać, no ale kiedyś musi być ten pierwszy raz, żebyśmy przekonali się i sprawdzili, czy te ryby już powoli się ruszają. Czy w rzece widać jakieś życie. Ruszamy! Pierwsze miejsce, od razu przyjechałem w taką bankówkę zeszłoroczną. Tutaj. Zobaczymy, czy w tym roku też będzie dawać ryby. Nie wiem, czy jeszcze nie jest za szybko, ale spróbujemy. Muszę sobie tylko tutaj przejść trochę powyżej. Ale podmokło, zobaczcie. O! Jest, siedzi. W pierwszym rzucie. O, ale mały. Mały klenik. No ale stoją tutaj. O, taki mały klenik. Ops. No popłynął. No mniej więcej tak właśnie zachowują się klenie, które są w łowisku i do tego chcą jeść. No jak wiemy, gdzie one mniej więcej się ustawiają, wystarczy, no jak widzieliście, jeden rzut wystarczy. Co prawda nie są to rozmiary, po które tu przyjechaliśmy, no ale pierwszy klenik już się zameldował. Idziemy dalej, bo tam widziałem, że jakaś ryba się pokazała pod niestety w dosyć trudnym miejscu, bo pod taką zwaloną, pod taką zwisającą gałęzią, no ale jakoś tam spróbuję ją sięgnąć. No i to centralnie, tak jak po drugiej stronie widzicie to drzewo, to kawałek na prawo jest taka zatoczka i tamta ryba. Tylko że tak, tu mamy drzewo, zwisające gałęzie. Nie wiem, jakoś z tej strony muszę chyba tutaj podejść. No bardzo nie wiem jak tam. Tu o woblerku możemy zapomnieć. Raczej spróbuję gumą. Będzie mi może prościej tam podprowadzić. O, było. Kurde. Nie chciałem. Albo złapał i puścił. Kurde. Nastąpiła zmiana miejscówki. Przejechałem samochodem zupełnie inny odcinek. Tam niestety nic się nie zadziało. I spróbujemy sobie najpierw obłowić tutaj ten fragment.
O, siedzi. O kurde, spadło. Ale to bardzo mała ryba. Nie wiem, czy to pstrążek nie był. Bardzo mały. No niestety, coś w tamtej miejscówce mieszkało, ale się zerwało. Nie było to duże. Myślę, że albo mały pstrążek, albo mały klenik. Wrócimy sobie tam jeszcze na koniec, bo to miejsce jest bardzo fajne, a tymczasem wejdziemy sobie w kolejną miejscówkę, która zwykle dawała jakieś klenie. Zobaczymy. Kolejna miejscówka tutaj dosyć ciekawie przed nami wyjście z zakrętu. Tam jest zewnętrzny łuk. Tam się stworzyła taka mała zatoczka. Taka tutaj nie wiem co to takie, troszeczkę jakieś krzaki wystają. Za tym tworzą się takie małe warkoczyki i zaraz poniżej jest jakaś zwałka i kawałek dalej znowu zatopione krzaki. Więc sobie te wszystkie miejscówki tutaj obłowimy. Zobaczymy, czy coś tutaj się uda złowić. W zeszłym roku te miejsca dawały ryby. Takie podklenia, no to tutaj fajne te miejscóweczki są. Woblerek prowadzę bardzo powoli. Siedzi. Co to będzie? Klenik? Klenik. Ale mały. No ale jest. No może i nie taki mały. Nie no, mały. Ale coś jest. No dobra, to teraz już sobie troszeczkę tutaj to miejsce odpuścimy. Ja się przesunę trochę niżej. I tą pierwszą zwałkę. O, żabki się pojawiają. Żebym się tu nie wpierdzielił, nie? I tą pierwszą zwałkę sobie obłowimy i zaraz tam przejdę dalej. I to samo z drugą.
Można nawet, jak ściągam tego woblera, czasami nawet przestaję skręcać, jeżeli prąd jest na tyle mocny, że powoduje, że ten wobler sam z siebie pracuje, prowadzony po łuku. Można go sobie po prostu trzymać w miejscu. <clears throat> Tutaj niestety teren dosyć podmokły, trzeba uważać. O, dobra, jeszcze kawałek i wystarczy, kurde, żeby tutaj gdzieś się nie wpierdzielił. O, tu wam powiem, że jest tak dosyć grząsko, więc chyba sobie odpuszczę tam. Ale o Boże, z tego miejsca też opłowię. Najpierw tu za zwałką te zwarki. Też koniecznie trzeba przejechać woblerkiem kilka razy. Dobra, słuchajcie, spróbuję się stąd wydostać, bo tam za tym krzaczkiem widziałem bardzo pięknie jakaś ryba zebrała, więc jakoś muszę się tutaj przemieścić, chyba wrócę po prostu, jeszcze wezmę przy okazji statyw i spróbujemy sobie za tymi krzaczkami obłowić, bo tam coś ładnego to wyglądało, na coś ładnego. Dobra, tutaj chyba będzie dobrze. Tam. Fajnie to wyglądało, zobaczymy, czy uda się to przechytrzyć. O, idealnie. Problem, że tam jest woda spokojna i tam wobler nie pracuje za bardzo. Krzak, kurde no. Trochę tam potwitchować trzeba. Jeżeli zdecydujecie się na łowienie kleni na spinning na takich niewielkich rzeczkach, nie bójcie się używać większych woblerów. Ja wiem, że kusić nas będą te wszystkie małe woblerki imitujące żuczki, robaczki, biedroneczki, ale na to moim zdaniem jeszcze przyjdzie czas. Niech się jeszcze trochę ociepli. Wtedy te owady ruszą nad wodę, będziemy często widzieć zbierające z powierzchni klenie i wtedy jak najbardziej jest sens takich małych woblerków płytko schodzących czy wręcz smużących używać. Pamiętajcie, że zawsze trzeba obserwować, co się dzieje nad wodą.
i dostosowywać się wtedy do tego, co się dzieje, czyli tak jak mówiłem, no jeżeli widzimy, że coś zbiera, no to wtedy używamy przynęty takiej płytko schodzącej bądź smużącej. Natomiast teraz jeszcze jest, no jest już ciepło, ale to ciepło nie jest aż tak długo, to są dopiero pierwsze dni ciepła. Ja co prawda widziałem dzisiaj spławiające się ryby, ale nie widziałem, żeby cokolwiek zbierało, dlatego właśnie zdecydowałem się dzisiaj używać rapalkę 5-centymetrową. To jest taki woblerek, który akurat na tej wodzie się bardzo sprawdza. Zresztą to jest wobler, który chyba na każdej wodzie się sprawdza. Nie trzeba go tutaj za bardzo o nim opowiadać, bo chyba każdy wie, co to jest za wobler. I ja no głównie na to dzisiaj łowię. Ewentualnie można spróbować na jakieś gumki, robaczki. Teraz ten rynek jest zalany tym wszystkim, więc też jak najbardziej. No te robaczki też już się powoli budzą do życia, więc na to też można próbować. A za chwilę, jak się zrobi trochę cieplej, bo nad tą rzekę jeszcze w tym roku na pewno wrócimy, to tak powolutku z tej rapalki, z tych takich większych woblerków będę się przesiadał na te mikruski właśnie płytko schodzące, czy też smużące. Gdybyście się dziwili, dlaczego przy tym woblerze nie mam jednej kotwicy, no to odpowiadam, że chcąc łowić zgodnie z regulaminem na tym odcinku rzeki, tą jedną kotwicę musiałem zdjąć. I powrót, moi drodzy, na miejscówkę, od której dzisiaj zaczynaliśmy. Zwykle na tej rzeczce tak robię, że tutaj zaczynam, przejeżdżam sobie potem na inne odcinki, a ewentualnie tutaj potem wracam. Bardzo lubię właśnie gdzieś tam na wieczór jeszcze sobie tutaj zawsze to miejsce sprawdzić. Ok, no to jestem. Tradycyjnie oczywiście rapalka, piątka. Dwa, co prawda niewielkie, ale jednak dwa kleniki udało się dzisiaj złowić właśnie na tą rapalkę. Dlatego przy tym woblerze pozostanę. Próbowałem na inne przynęty, niestety bezskutecznie. Dlatego całkiem możliwe, że one właśnie żerują na takim narybku. Tak jak mówiłem, myślę, że jeszcze na takie owady jest troszeczkę za szybko. Nie widzę, żeby coś latało. Nie widzę też, żeby coś zbierało. To jest woblerek, który jest niesłychanie łatwy w obsłudze, bo po prostu stojąc i rzucając w dół rzeki, wykonuję rzut, zamykam kabłąk i powolutku wachlarzem, kręcąc kołowrotkiem. Jeżeli są takie momenty, gdzie ta woda stoi, no w rzekach tak się zdarza, że są jakieś zatoczki, to wystarczy troszeczkę tam o szczytówką popodciągać tego woblera tak, żeby on zapracował i to już wystarczy, żeby ewentualnie sprowokować rybę. O mówię, tu się dopiero rozkręci temat. To jest jeszcze parę dni dopiero ciepło.
A jak mi się zasięg rzutu kończy, to <clears throat> oryginałka jest pływająca, więc po prostu rzucam ją najdalej jak się da i spławiam ją trochę sobie, żeby sobie spłynęła w te miejsca, które mnie interesują, i zaczynam znowu prowadzenie. Dobra, idziemy dalej. Nie ma co za długo stać w jednym miejscu. One z reguły, tak jak już mówiłem, jak są chętne, to w pierwszych rzutach powinny reagować. A jak nie są chętne, to nie chce mi się tutaj nad nimi <clears throat> orać. Idziemy dalej. Jeszcze na koniec zrobię sobie te miejsca, co widziałem tam jakieś spławy. No idę sobie w dół rzeki i tak im bardziej w dół idę, tym mniej życia widzę. Nie wiem, czy dlatego, że tego życia tu jest po prostu mniej, czy może dlatego, że powoli zbliża się wieczór. Tak czy inaczej, coś już na tej rzece odpala. Myślę, tak jak już mówiłem, że jeszcze chwilka i ona ruszy już na dobre. Niech się jeszcze troszeczkę cieplej zrobi. No w zeszłym roku, jak tutaj łowiłem, to faktycznie było trochę cieplej. A jeżeli chcielibyście zobaczyć ubiegłoroczny materiał właśnie z tej samej rzeki, to możecie sobie kliknąć tutaj i obejrzeć, jak to było rok temu, w oczekiwaniu, jak to będzie w tym roku. A ja już kończę. Nara.